I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause.
Na pewno widzieliście w swoim życiu dużo ninja defusów, ale ja osiągnąłem level master. Pierdolony level master.
Co kurwa?
Jajco kurwa!
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Fajny nóż, co? Chuj z nim, ważna jest ta broń, to ona wniosła mnie do jakże przepięknej ligi Silver Elite. Bez niej prawdopodobnie byłbym w jakimś, tfu, goldzie albo co gorsza kałachu, a potem już tylko do piachu.
Stary, mogłeś z tej awupki przymierzyć, miałeś w chuj czasu.
To by nic nie dało, i tak by nic nie dało i tak.
Ej, dzisiaj po prostu zostaw łapeczkę w górę, jak się film spodobał, pozdrawiamy.